Cześć, witajcie. Dzisiaj postaram się odpowiedzieć dość krótko, więc na pewno nie w pełni, na pytanie, jaka jest różnica między wiedzą a świadomością. To ma dość istotny wpływ na trzeźwienie. Dlaczego? Zaraz się dowiecie. Zapraszam. Jak to się dzieje? Weźmy na przykład na początek samo trzeźwienie. Jak to się dzieje, że ktoś, kto ma naprawdę ogromną wiedzę w procesie chorób, tak, w procesie uzależnienia, cały czas się potyka. W ogóle skąd to pytanie? W ostatnią niedzielę pojawił się wywiad z lekarzem lekomanem, gdzie żeśmy rozmawiali o uzależnieniu i tak, ta, taka refleksja się pojawiła później, też w trakcie tego wywiadu, że mój rozmówca miał ogromną wiedzę na temat działania różnych środków, a mimo to się od nich uzależnił. Tak jak ja się też zastanawiałem, gdybym ja miał tą wiedzę, którą mam obecnie, naście lat wstecz, czy bym się nie uzależnił? I absolutnie nie ma takiej możliwości, na pewno bym się uzależnił, bo na to szereg innych procesów jeszcze wpływa. Ale generalnie chodzi o to, dlaczego tak się właśnie dzieje, że kurczę, no można mieć wiedzę, a i tak iść w tym kierunku. Yy, bardzo wiele, znaczy no może nie aż tak bardzo wiele, ale na, no dużo, dużo znam osób niestety. Yy, nie niestety dla znajomości. Oczywiście, że nie. Niestety dla sytuacji, w jakiej są. Yy, znam sporo właśnie osób, które gdzieś jednak yy, mają ogromną wiedzę na temat trzeźwienia, na temat niepicia, na temat choroby, na temat uzależnienia, a mimo to bardzo niestety, bardzo często się potykają. Dlaczego się tak dzieje? No, na, na to generalnie wpływa wiele czynników, ale to jest właśnie ta różnica między wiedzą a świadomością. Przede wszystkim jeżeli chodzi o wiedzę, bo wiedzę można mieć bardzo szeroką. Niestety w szkole, mm, zwłaszcza podstawowej szkole, bo im dalej, a tak szczerze to dopiero chyba od studiów, uczymy się już takich rzeczy konkretniejszych, jednak bardziej, które gdzieś tam się nam przydadzą. Nie zawsze też, ale już jednak jest zdecydowanie lepiej na pewno niż w podstawówce.
Z jakiegoś takiego chorego założenia wychodzimy, że yy, wiedzieć dużo znaczy dobrze. Ja uważam, że wiedzieć znaczy dobrze, ale wiedzieć rzeczy praktyczne znaczy dużo lepiej, tak? No bo kochani, yy, kurczę, szczycić się wysokim poziomem nauczania yy, to jedno, ale te rzeczy zakuwać, myślę, że każdy z Was mm, pamięta, jak zakuwał tablicę Mendelejewa, a dzisiaj co się z niej wie? No właśnie, a jak ona się w ogóle przydała w życiu prywatnym? No, chyba że ktoś na jej podstawie pędził bimber, no to może mu się przydała. <laughs> Dobra, yy, nieistotne, zostawmy to. Generalnie wiedzieć dużo nie zawsze znaczy super, wiedzieć jak najbardziej, ale rzeczy takie przydatne, praktyczne. I w momencie, kiedy już masz tej wiedzy bardzo dużo, takiej, wiesz, praktycznej nawet, a mimo wszystko, kurczę, no, gdzieś się potykasz, no. Weź, weźmy, idźmy trochę w innym kierunku. Zobacz, ilu było takich ludzi naprawdę o ogromnej wiedzy, niesamowitej. A jakimi byli tyranami, nie? No przecież na, na, nawet Hitler, tak? No wiedzę miał też ogromną. Yy, a kurczę, no właśnie. Co, co było? Co się działo? Nie? Yy, Sokrates mówił, że nie ma ludzi złych. Że jeżeli czynią zło, to o tym nie wiedzą. Yy, I tu wchodzi właśnie ta świadomość. Ja, kochani, ja też tak uważam, że nie ma tak naprawdę ludzi złych. Jeżeli czynią coś złego, to tak o tym nie wiedzą. Sokrates właśnie mówił, że gdyby ktoś tak naprawdę, ale tak naprawdę, naprawdę wiedział o tym, że coś złego robi, no to, no to by tego nie robił, nie? No właśnie. I teraz tak, możesz mieć tą ogromną wiedzę na temat różnych działań, a na przykład nie, nie wiedzieć do końca, wiesz, co robisz, czemu to wszystko służy, nie? I to nie jest tak, że ja teraz wszystkich bronię, nie? Że ja bronię Hitlera czy coś. Nie, nic z tych rzeczy. Mi chodzi o to, kochani, żeby się tak chwilę zastanowić nad tym. Bo żeby świadomość weszła jakby w działanie też, poza wiedzą, to raz, że trzeba doświadczenia, czyli jakby wprowadzenia tej wiedzy, wiesz, w własne życie. No bo przepraszam cię, ale możesz przeczytać, ja to powtarzam po prostu nie wiem ile razy i pewnie będę to wiele razy powtarzał też dla siebie, to jest oczywiste. Możesz przeczytać nie wiadomo ile książek na temat pływania, jak dupy w wodzie nie zamoczysz, pływać się nie nauczysz. Możesz czytać poradniki rowerowe, jak nie wsiądziesz na rower i, i po prostu nie ruszysz, no to niczego się nie nauczysz. No tak to wygląda, słuchaj. Masę różnych rzeczy można, wiesz, w ten sposób przetoczyć. I teraz tak, y, masz wiedzę, masz tą wiedzę jakby zastosowaną w praktyce. To jeszcze nie jest świadomość. Bo yy, no na przykład weź, ktoś ileś razy zapił, czyli mm, ma wiedzę na temat na przykład co robić, czego nie robić, Ma doświadczenie też wynikające właśnie z tego, z, z jego wiedzy. I, i, i co? I tak się jeszcze potyczki zdarzają. O co tu chodzi? Tu jest jeszcze potrzebny jeden element w świadomości. Po co ja to wykorzystuję? Tak? Dla czyjego dobra? I generalnie chodzi tutaj po prostu o to, żeby jakby to ująć. Chodzi o miłość. O Boże, o czym ty w ogóle, chłopie, gadasz? Miłość, ja pierdzielę, będzie teraz marudził. Tak, no. Jakkolwiek ona może niektórym yy, w dzisiejszych czasach staroświecko brzmieć. Miłość. Tak. Jan Paweł drugi mówił, że człowiek tak naprawdę yy, ma dwa uczucia. Miłość i strach. I teraz brońcie, Panie Boże, nikogo się nie szufladkuje. Tak, świat nie jest czarno-biały. Nasze motywacje nie są czarno-białe, absolutnie nie. I, i tutaj naprawdę no, nie można ludzi oceniać, bo, bo się coś gdzieś usłyszało. Nasze motywacje są nieraz tak pokręcone, tak pogmatwane, że to się w głowie nie mieści. Natomiast skupmy się na samych uczuciach. Generalnie, jeżeli ja sobie tak robiłem przynajmniej, gdzieś moje motywacje rozbijałem, co mną motywowało i tak do końca i do końca, no zawsze dochodziłem albo gdzieś do miłości, albo do strachu. I teraz miłość, jakkolwiek by dziwnie nie brzmiała, yy, na pewno jest dobra. Bez dwóch zdań. Posłuchaj, wszystko, co wynika z miłości, tak, e, prowadzi do rozwoju, prowadzi do dobra. Wszystko, co jest związane z miłością, yy, jest przyjemne w naszym odczuwaniu. Wszystko, co jest związane ze strachem, jest nieprzyjemne. No, w tym wypadku, słuchaj, jakby nie patrzeć, ale to jest trochę dualny świat. No. Wiem, że może się to niektórym podobać, nie podobać, ale no kurczę, no jest tak w dużej mierze, a może i w ogóle tak jest. No po prostu nie chcę tutaj rozkminiać filozoficznie teraz, bo nie o to chodzi. Czyli tak, wracając do tematu. Yy, możesz mieć ogromną wiedzę, ale teraz trzeba jeszcze ją jakby wprowadzić w życie. To jest jedno. Ale też trzeba ją wprowadzić w życie, by yy, motywacją twoją była miłość. Przede wszystkim, tak? Bo, no, no weź spójrz, kurczę, no właśnie, no wspomnianego Hitlera. Facet wiedzę w wielu kwestiach miał ogromną, tak? No ale kurczę, no miłość go nie motywowała. Jak to się skończyło, wszyscy wiemy. No. Dlatego naprawdę wiedzę swoją uważam, że powinniśmy wykorzystywać tak, by służyła ona również innym ludziom, tak? Nie tylko sobie, nie tylko, wiesz, w takim rozwoju osobistym, ja lubię rozwój osobisty, tylko kurczę, no nie do końca jestem przekonany, znaczy absolutnie nie jestem przekonany do takiego rozwoju osobistego skupionego wyłącznie na sobie.
Czyli na podnoszeniu własnych kwalifikacji wyłącznie, na podnoszeniu własnej wydajności i tak dalej, i tak dalej. Absolutnie. Jeżeli w efekcie dalej to służy ludziom, jak najbardziej, nie? Bo kurczę, no dobrze by było jednak, no jak mówi mm, siostra Chmielewska, cerować ten świat. No po prostu. I to jest właśnie różnica między wiedzą a, a świadomością. Bo pomiędzy jest też to doświadczenie. Ale i wiedza, i doświadczenie bez świadomości, czyli bez takiego świadomego wprowadzania tego wszystkiego w życie, by pomagać również innym, to jest, szczerze, to jest nic nie warte. Kompletnie. No. I naprawdę, wiesz, yy, i to wszystko jedno, ki-, kim jesteś, czym się zajmujesz, tak? Czy jesteś, wiesz, kurczę, lekarzem, czy, czy jesteś, mm, nie wiem, czy myjesz szyby na stacji benzynowej. Możesz to też zrobić po prostu z miłością do kierowcy, który przyjechał właśnie. Wszystko, absolutnie wszystko, co robimy, bez względu na to, czym się zajmujesz. Naprawdę może być tak, że kurczę, no można robić cuda. Więc mm, no tyle chyba, kochani, no, no <clears throat> nie będę już tego przeciągał w kółko. To jest różnica naprawdę między wiedzą a świadomością. I odnosząc to już bezpośrednio do trzeźwienia, yy, możesz przejść dwadzieścia tysięcy terapii, a jeżeli nie zaczniesz zasad wprowadzać w życie, absolutnie yy, no nie masz szans na powodzenie. W ogóle. I nawet jeżeli te zasady zaczniesz wprowadzać w życie i, i nawet jeżeli zaczniesz się, wiesz, potykać i nawet własne doświadczenie, uczyć się na własnym doświadczeniu, to jeszcze też wiele nie da. Dopiero kiedy y, będziesz swoje działania motywował miłością do siebie, ale i też do innych ludzi, dopiero wtedy masz szansę naprawdę na taki duży, prawdziwy y, sukces. No i, i, i dlatego się czasami dzieje tak, że po prostu ktoś może mieć ogromną wiedzę, a, a tak naprawdę nic, nic z tego dobrego nie wynika. Ktoś może mieć ogromne doświadczenie, a w kółko robi te same błędy. Jest niezwykle doświadczonym człowiekiem, sponiewieranym przez los, a tak naprawdę niewiele w jego życiu się zmienia. No właśnie, to jest to, to, to jest to. Także no, no tyle, no to, to się nie uda. Yy, wiedza, doświadczenie, ale i świadomość, czyli to takie naprawdę pełne motywowanie się miłością do siebie, ale też do innych ludzi. Bardzo, bardzo to jest ważne. No, po prostu. Okej. Dobra, kochani, mm, będę kończył. Yy, widzimy się w niedzielę. Dobrego dzionka Wam życzę. Pozdrawiam. Cześć.